Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siostry i bracia, Święta Narodzenia Pańskiego to czas szczególny i wyjątkowy, kiedy nie tylko składamy sobie nawzajem życzenia, ale przywołujemy także klimat rodzinnego domu. Nieprzypadkowo mówi się, że są to święta tak bardzo rodzinne. Przychodzący na świat Bóg podzielił doświadczenie człowieka potrzebującego domu, potrzebującego rodziny. I ten dom zapewnili nowonarodzonemu Jezusowi Józef i Maryja. Ten dom pełen prostoty, miłości, troski, wzajemnej służby stał się jednocześnie domem stałej obecności Boga. Dzisiaj, kiedy składamy sobie nawzajem życzenia, może warto wrócić do tego pierwszego klimatu, jaki wielu z nas pamięta z rodzinnego domu. Warto przywołać te skojarzenia związane z rodzinnym domem. Bo z czym nam się kojarzy dom rodzinny? Jest to przede wszystkim kochające dłonie rodziców, mamy i taty, to przytulenie, doświadczenie miłości, szacunku, dobre słowo, wspólnie przeżywany czas, wzajemny dar z samego siebie. To także pierwsze nieporadnie stawiane kroki, czyniony znak krzyża na czole dziecka, zwłaszcza wtedy, kiedy nie domaga, kiedy płacze. To także modlitwa rodzinna, wzajemna pomoc, troska o siebie nawzajem, ale także i wspólna nauka, dyskusja na różne tematy przy stole. To także dobre rady, życiowe przypomnienia, praca, miłość, poczucie bezpieczeństwa, wspólnie przeżywane, świętowane imieniny, urodziny, dzień powszedni, porządki, rozwieszone pranie, dziadkowie, rodzice, dzieci, wnuki, wzajemna pamięć o sobie i tutaj za życia, i potem po śmierci, kiedy nas opuszczają. Bo dom to przede wszystkim miejsce, w którym człowiek jest serdecznie obecny.
Jest w naszych sercach, jest w naszych myślach. Wspominamy naszych rodziców, i tych żyjących, i tych, których Pan Bóg już odwołał do wieczności. To rodzice jako pierwsi dostarczali swoim dzieciom podstawowej wiedzy o człowieku, otaczającym świecie, o wzajemnych relacjach. Jest tak wiele odniesień i wspomnień rodzinnego domu, że nie sposób podczas krótkiego wystąpienia tego wszystkiego przywołać. Ale te wszystkie międzyosobowe odniesienia święty Jan Paweł drugi nazywał komunią osób. Komunią, poprzez które każda osoba wchodzi do wielkiej rodziny ludzkiej, wchodzi do wielkiej rodziny Bożej. A taką rodziną jest Kościół. I to słowo Kościół dzisiaj jest tak bardzo kluczowe. Bo Kościół to nie tylko księża i siostry zakonne, jak nam próbuje się wmawiać, ale my wszyscy dzięki sakramentowi Chrztu Świętego zostaliśmy włączeni w Kościół, wielką rodzinę Bożą. Tworzymy dom Boga, dom, w którym gospodarzem jest osoba Jezusa Chrystusa. Pojawia się dzisiaj coś przedziwnego. Ludzie wierzą w Pana Boga, wierzą w Chrystusa, ale nie wierzą w Kościół i sakramenty święte. Jako duszpasterze patrzymy z troską, ale też i smutkiem, kiedy opuszczamy w niedzielę Eucharystię, co jest tak naprawdę znakiem, że ten ważny odcinek fundamentu chrześcijańskiej wiary po prostu pęka. Bardzo bym chciał i tego z całego serca wszystkim życzę, i o to także będę się modlił w tych świątecznych dniach, abyśmy my wszyscy, siostry i bracia, odnaleźli w Kościele swój dom, dom wiary, wzajemnej modlitwy, dom pełen nadziei, pełen życzliwości. Ktoś zapyta, czy to jest możliwe? Wszystko jest możliwe dla tego, kto chce. Pamiętajmy, że głową tego domu jest Jezus Chrystus. Dla Niego nie ma nic niemożliwego.
Życzę, abyśmy podczas tych świątecznych dni i nowego, zbliżającego się roku odkrywali tajemnicę Kościoła, odkrywali swoje miejsce w Kościele. Każdy z nas otrzymał jakiś szczególny talent, jakiś dar, charyzmat, który trzeba we wspólnocie Kościoła odczytać i nim obdzielać innych. Kościół jest właśnie taką wspólnotą wzajemnego obdarowywania się. Każdy z nas ma coś, czym mógłby obdzielać innych. Tak samo wspólnota jest darem dla każdej i każdego z nas. Znany trapista Tomasz Merton zawsze mówił: człowiek, nikt z nas nie jest samotną wyspą. Człowiek żyje i zbawia się we wspólnocie. Kościół jest pewną drogą do zbawienia. Pewną nie w sensie jakąś czy jakąkolwiek, ale najpewniejszą, najważniejszą, jedyną drogą do zbawienia. Po to Chrystus przyszedł na świat, aby nam taką drogę do nieba zaproponować, wyznaczyć. Życzę, aby te święta były pełne pokoju i nadziei. I niech będą też okazją, żeby na nowo odkryć w sobie tę drogę do nieba razem z innymi we wspólnocie Kościoła. Tylko wtedy będzie nam łatwiej pokonywać życiowe dylematy, problemy, które się będą pojawiały. Życzę błogosławionych świąt. Życzę pokoju i nadziei. Niech towarzyszy nam wszystkim w tych świątecznych dniach i w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku radość, taka zwykła, prosta radość, która będzie płynąć ze świadomości, że jestem człowiekiem wolnym, wolnym od grzechu. Po to na świat przyszedł Jezus Chrystus, aby nas wyzwolić od grzechu, od śmierci, od zła. Błogosławionych świąt z całego serca życzę i o to też będę się modlił. Szczęść Boże.